Czas epidemii pokazał, że dużo czasu spędzamy przed monitorem komputera. Zdalna praca, zdalne nauczanie itd. Ale dziś nie o tym. Dziś kolejny święty. Święty Monitor. Niewiele o nim wiemy. Żył w V wieku. Jest czczony jako wyznawca, XII biskup Orleanu we Francji. Jest świętym Kościoła katolickiego. Wiemy tyle, że został osadzony na stolicy w Orleanie około 472 roku. Wiemy, że wspomagał misje zakonne, prowadził biskupstwo w trudnym politycznie okresie. I ostatnia informacja, którą możemy znaleźć o świętym Monitorze, to dzień jego wspomnienia liturgicznego, który przypada na 10 listopada.